Przyszła pora ładowanie mięsiwa do wora. A, jeszcze. Trzeba to ładnie naciągnąć ten... <clears throat> Panie, panowie, wiecie, jak to się robi. Tak, ładnie na dół. O. Super. Wkładamy mięsiwo i ładnie ubijamy. Pamiętajcie, żeby to fajnie ubić. Dokładnie, żeby tam nie było jakichś szczelin. Mamy mięsiwo w kostkę, żeby to się fajnie tam poukładało. No i następna garsteczka. Pyk. I ubijamy ładnie. Lecimy z drugim szynkowarem. Ćwikła, tak jak mówiłem.